Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Pracownia Jegera. Ja mam na imię Tomek i w dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać, jak wykonać antyczny beton. Będziemy potrzebować do tego gruntu sczepnego do betonu, betonu w kolorze Napoli, farby kredowej w kolorze kreda oraz farby kazeinowej w kolorze mała czarna, zraszacza z wodą, gąbki do rozcierania tych farb, wałka, pacy oraz szpachelki. Zanim przejdziemy do aplikacji produktów, zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, do tego, żebyście zostawili nam lajka, komentarz oraz wciśnijcie sobie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z wszystkimi naszymi filmami. Nie tracimy czasu, zabieramy się do aplikacji. Pierwszym etapem aplikacji jest oczywiście naniesienie gruntu sczepnego. Wykonujecie to wałkiem. My ten etap sobie pominęliśmy, ponieważ on jest bardzo prosty. Nanosimy podkład po prostu klasycznie góra-dół. Czas schnięcia tego podkładu to około cztery godziny. Beton, który dzisiaj będę Wam prezentował, aplikujemy na dwie warstwy. Pierwszą warstwę już sobie zrobiłem wcześniej, ponieważ jest to wykonanie na gładko. Możecie zobaczyć, jak wykonać taki betonik na gładko w filmach, które już wyprodukowaliśmy. Czas schnięcia tej pierwszej warstwy to jest cztery godziny. I teraz zapraszam Was do naniesienia ostatniej, finalnej warstwy. Nanosimy drugą warstwę betonu. Pamiętajcie o tym, żeby trzymać taką nieregularną krawędź. Aplikujecie dwa trzy metry kwadratowe betonu, wracacie się po, po jakimś czasie i wykonujemy stampowanie. Zostawiacie to do lekkiego przyschnięcia i później będziemy to zagłaskiwać. Betonik mamy już położony i wygładzony. Jeżeli chcielibyście sobie urozmaicić taką ścianę, możecie wykonać również takie szprosy. Ja do tego używam poziomicy i rączki od wałka. Pracuję tą tylną częścią wałka. I wygląda to mniej więcej w ten sposób, że łapiecie sobie poziomicą pion i tą odwrotną częścią, yy, mocno dociskając, wykonujemy sobie taki, taki podział. Drugą warstwę betonu mamy już suchą. Teraz proponuję Wam, jeżeli zdecydowaliście się na wykonanie tych szprosów za pomocą właśnie wałka, yy, na ściągnięcie takich nadmiarów za pomocą na przykład szpachelki. Tak, żeby troszeczkę to wygładzić. Można to delikatnie oczyścić. Ta ścianka w ten sposób będzie przygotowana do tego, żeby wykonać te postarzenia za pomocą farby. Do postarzenia tego betonu będziemy używać farby kredowej i kazeinowej. Farby kredowej w, tej, w tym kolorze kreda w opakowaniu półlitrowym i farby kazeinowej w o pojemności sto dwadzieścia pięć mililitrów. Ten set powinien Wam wystarczyć na około siedem metrów takiej ściany w betonie. Także pamiętajcie o tym, jeżeli będziecie chcieli wykonać większą ścianę, trzeba się zaopatrzyć w większą ilość tych produktów. Moi drodzy, od czego zaczynamy nasze postarzenie? Ja będę aplikował teraz tą czarną farbę, ale oczywiście z wyczuciem. W kilku jakichś fragmentach. Ważne jest to, żeby nie dociskać tego wałka, Tylko nanieść dosyć taką grubszą warstwę w dwóch, trzech miejscach. Ja wykonuję teraz płyty, więc trochę mi jest łatwiej. Aplikuję to w lewym górnym rogu, trochę niżej, drugą taką ciemną plamę. I w momencie, kiedy to jest mokre, za pomocą takiej gąbki rozcieracie to we wszystkie strony możliwe. To na samym początku nie będzie wyglądać estetycznie, ale chodzi nam o to, żeby zbudować taką bazę, którą później będziemy dopieszczać i upiększać. I to jest pierwszy etap. Teraz wejdziemy sobie z tym jasnym kolorem i słuchajcie, moi drodzy, robimy dokładnie to samo. Nie dociskając wałka, rozprowadzamy w takie we wszystkie strony ten jasny kolor. I rozcieramy we wszystkie strony. Tutaj na granicy tych dwóch kolorów już się pojawi takie wstępne blendowanie. Ta farba ma to do siebie, że ona bardzo szybko schnie i to jest dobra wiadomość, bo za jakieś trzy cztery minuty możemy przejść do kolejnego etapu, czyli budowania takiej właśnie struktury i przechodzenia się tych kolorów między sobą. Ścianka przyschła przez jakieś około pięć minut. Zaczynamy budować strukturę. Robimy to następująco. Najpierw zraszacie sobie delikatnie tą ścianę wodą, ale nie zalewamy tego w taki sposób, żeby po prostu z tego leciało. I bierzemy po raz kolejny ten ciemny kolor i jeszcze raz go nanosimy, również nie dociskając zbyt mocno do ściany. I w momencie, kiedy to jest mokre, zaczynamy wyciągać ten materiał, czyli tą wierzchnią warstwę farby za pomocą pacy. Następnie zmieniamy sobie wałek, czyli kolor farby i również dokładamy i rozsmarowujemy pacą. Będzie taki moment, że jak będziemy nakładać kolejne warstwy tej jasnej farby, ona będzie przysychać i będziemy uzyskiwać właśnie coraz większy kontrast. Możecie również, jeżeli chcecie zwiększyć właśnie taki kontrast między sobą, zaaplikować tej farby na pacę i ją po prostu powcierać w taki sposób. I później zagłaskujemy we wszystkie strony. Bardzo fajnie te kolory blendują się właśnie używając takich ruchów. One wtedy fajnie się przenikają i tam po prostu, gdzie są wżery, ten kolor zostaje, tak jak widzicie tutaj zostaje ten jasny kolor. Czas schnięcia tej warstwy to jest około dwóch do czterech godzin. Po tym czasie widzimy się w kolejnym etapie.
Ja tą ściankę zostawiłem sobie na dwie godziny. Na tym etapie, jeżeli jeszcze Wam coś nie pasuje z tą ścianą, być może w jakimś momencie jest zbyt dużo naniesione tej ciemnej farby lub białej, możecie to w dalszym ciągu dokładać, jak najbardziej nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań. Teraz chciałbym Wam jeszcze pokazać, jak na przykład uzyskać taki efekt jakichś zacieków. Wystarczy po prostu troszeczkę wziąć tej farby na wałek i pędzel, zaaplikować sobie punktowo troszeczkę i spryskać to wodą, żeby, żeby to się trochę rozmyło. Możecie tą spływającą farbę zostawić na jakąś minutkę i później ją delikatnie pościągać po prostu gąbką, tak żeby ten zaciek był taki widoczny, ale bardzo subtelnie. A pozostałości tej ciemnej farby rozcieracie gąbeczką, żeby ona praktycznie nie była widoczna. I w taki sam sposób postępujemy z białą farbą. Punktujemy trochę takiego białego i spryskujemy farbą. I nadmiary, które nam tutaj zostają, po prostu ściągamy gąbką. Ta ścianka od momentu skończenia prac musi wyschnąć minimum cztery godziny. Ostatnim etapem naszych prac jest naniesienie lakieru zabezpieczającego. Musicie to zrobić z tego względu, że te wierzchnie warstwy są to farby kredowe, kazeinowe. One na ścianie są dosyć słabe, więc musimy je zabezpieczyć. Używamy do tego protektora do betonu i klasycznie rozprowadzacie sobie go we wszystkie strony. W ten sposób lakierujemy całą ściankę, pozostawiamy ją do wyschnięcia na dwie do czterech godzin i pracę mamy skończone. Moi drodzy, antyczny beton mamy już gotowy. To jest oczywiście jeden z wariantów. Takich wariantów możemy wykonać o wiele, wiele więcej, posługując się na przykład innymi kolorami. Jeżeli podobał Wam się ten film i ten sposób aplikowania betonu, zachęcam Was do zostawienia komentarza, subskrypcji oraz lajka. Pamiętajcie o tym, żeby wbijać na nasze media społecznościowe, czyli na TikToka, Facebooka, Instagrama oraz Pinteresta. Nie zapomnijcie również o naszym blogu, gdzie pokazujemy ciekawe metamorfozy mebli, sporo D I Y i wiele, wiele innych. Jeżeli interesują Was efekty dekoracyjne, farby oraz tapety, zapraszam Was do naszych salonów firmowych, które znajdują się we Wrocławiu, w Warszawie, w Poznaniu, w Gdańsku oraz w Katowicach. Z mojej strony to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!